Była kiedyś, proszę Państwa, taka kabaretowa piosenka o Donaldzie Tusku. Donald marzy, żeby było miło. Otóż piosenka może i zabawna, ale całkowicie nieprawdziwa. Donald marzy o czymś dokładnie odwrotnym, żeby było niemiło, żeby stosy płonęły, żeby trzaskały gilotyny i w powietrzu, żeby aż furkotało od wyrzucanych najlepiej przez okna pisowców. A jeżeli sam Donald Tusk, skądinąd mający w ogóle opinię człowieka mściwego, nie marzy na głos i tych swoich marzeń nie opowiada na prawo i lewo, to już jego ludzie tak, zarówno politycy, jak i autorytety i liderzy opinii opozycji totalnej bardzo dużo i coraz więcej energii poświęcają na snucie wizji zemsty. I to jest właśnie temat przewodni najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy, owe wizje zemsty, wizje tyleż coraz bardziej szczegółowe, co coraz bardziej bezsilne. <laughs> No przecież snucie takich wizji, odgrażanie się, to nie jest coś, co dowodzi siły, raczej frustracji. Zabawny materiał, ale i pouczający. Okładka najnowszego numeru. I to nie jedyny oczywiście tekst o bieżącej polityce. Zwracam uwagę na mało zauważany projekt zmiany ordynacji wyborczej. Zwracamy uwagę na to. Kamila Baranowska sprawdza, co by to zmieniło i co z tego wszystkiego by wynikło. A z innej beczki Krzysztof Masłoń żegna zmarłego niedawno profesora Jacka Trznadla, autora wielu wspaniałych prac, ale przede wszystkim nieśmiertelnej, niezwykle ważnej i niezwykle odważnej swego czasu hańby domowej. Ten blok czterech wywiadów, zwłaszcza wywiad ze Zbigniewem Herbertem, zapewnił dożywotnią nienawiść z salonu zarówno samemu profesorowi Trznadlowi, jak i Zbigniewowi Herbertowi. Z wywiadów polecam, mówiąc nawiasem, wywiad ze Zbigniewem Hałatem, epidemiologiem, który opowiada o tym, kto zarabia, a kto traci na epidemii i na walce z epidemią. Jeszcze jeden tekst zwrócę uwagę, Piotr Semka odnosi się do filmu o Edwardzie Gierku. Co tam jest prawdą? Niewiele, ale przeczytajcie Państwo, a co jest legendą i kto tę legendę stworzył i czemu ta legenda właściwie ma służyć. Oczywiście nie mogę z tego też nie wspomnieć. Blok tekstów rozważających możliwości tego, co stanie się za naszą wschodnią granicą. Tu zwracam uwagę na analizę Romualda Szeremietiewa.
który pisze, że jesteśmy skłonni przeceniać siłę Rosji i nie doceniać zdolności obronnych Ukraińców. Nie kładźmy na nich kreski. Argumenty w podanym tekście, a Maciej Pieczyński analizuje, jacy to myśliciele ożywiają Władimira Putina i właściwie jak na podstawie ich prac zrekonstruować można tok myślenia rosyjskiego prezydenta. Oczywiście wiele więcej, oczywiście te same co zawsze felietony, stałe rubryki. Zapraszam serdecznie. Najnowszy numer tygodnika Do Rzeczy w prenumeracie, w e-prenumeracie, w redakcyjnej e-prenumeracie i w kioskach, rzecz jasna, od poniedziałku.